Serdecznie. Dzisiaj gramy sobie na znowu na Crafcie. Tym razem będziemy budować różne rzeczy. Także zostawcie suba, lajka i lecimy. Lecimy z budowaniem, także bierzemy. Tutaj idzie ten tryb w ogóle. Zaraz go znajdziemy tutaj. Gdzie on był? Gdzie on był? UHC to nie. Widzowie, zaraz znajdziemy, tylko musimy poszukać, co zaraz będzie. To arcade. O, mamy. Znalazłem, na samym końcu był. Także wchodzimy i gramy. No. Także dobra, tutaj mamy jakieś kalambury. O, kalambury, dobra, weźmiemy sobie. Gramy kalambury, zobaczymy. Ktoś wejdzie na kalambury, widzowie, no. Może kalambury nie wejść, no.
Poczekaj, bo jest mokra podłoga. Tak się nie przewróciło.
Powinien. Nie no, widzowie, zaraz wychodzimy stąd, bo kalambury nikt nie gra jakby. Bez kitu, dobra, jak ktoś gra, widzowie, mamy drugą osobę. Nie wiem, co to jest, ziutek jest, widzowie. Jakiś typ. W ogóle, nie wiem, no. Czekajcie, to jest... Kto to jest w ogóle? Nie wiem, jakiś ma skina Spidermana, widzowie. To jest Nitho 00, widzowie, jakiś waziutek. Normalnie, nie wiem kto to, ale... A weźmy we dwójkę, zobaczymy. Nie wiem, jakieś znaki zapytania widzowie mi napisał. Nie wiem, o co chodzi. Czekam, czekam, widzowie. Dobra, jest już 5 osób, widzowie, także tutaj zaraz będziemy grać, widzowie. Potrzeba nam 16 osób i zostało, start za 9 minut jest, widzowie. Dobra, to jest 6 osób, widzowie. Wszyscy prawie mają jak tego Steve'a, skina, tylko ten chłop ma ten Spidermana skina. Także on ma zajebistego skina, widzowie. My jesteśmy zwykłym ziutkiem. Mamy łóżko. I lecimy i zobaczcie, mamy tutaj parkour. Możemy sobie przejść parkour. Nie wiem, czy to... Widzowie, idziemy przejść parkour. Da się parkour tu przejść, czy tak nie za bardzo? Tutaj powinno się dać. A czyli musimy tak. Teraz musi... A przecież to jest niewykonalny ten parkour, o co chodzi?
Dobra, nie no, trzech jest nas jakiś. O, tu jest jakiś parkour, widzowie. Tutaj chyba się zaczyna parkour. Sorry, że tak mi laguje. No kurwa mać. Dobra, zrobimy ten parkour. Widzowie, damy radę, damy radę, nie damy rady. A tutaj mamy ten parkour, który zaczyna, widzowie. Tutaj jest start parkouru. Także patrzcie, pokażę mojego skilla. Robię w parkurach. Albo tylko skilla nie będziemy mieli, widzowie. Bo to... Aha, czyli trzeba tam. No jak to trzeba zrobić? Halo. Widzowie, parkour robimy, a to nie da się parkura chyba zrobić, szczerze. Czy ja nie wiem, aha, jest postanowił, że pa. Że on normalnie, że on jakby... Że on jakby ten... Ominie tylko parkura. A kto parkura? Jak to bo ktoś by mógł... Nie, to się nie da tylko parkura zrobić, widzowie. To jest niewykonalny ten parkour. Można... Nie wiem, co ten ktoś napisał. Nie wiem. <laughs> Co jest tutaj się dzieje? Halo, halo. Nie, widzowie, wychodzimy, nie. Opuszczamy, opuszczamy, widzowie, jednak widzowie, no, nie ma sensu. Idziemy na zwykłe Build Battle, idziemy, widzowie. Po prostu i będziemy budować tu rzeczy, widzowie, jest nas jeden. Zobaczmy, co to jest za mapa, teraz jest ciemno nagle. Nagle ciemno jest. No i o, już widzowie trzy osoby, także tutaj o, zaraz zaczynam, bo no jest więcej osób chodzi na ten zwykły bolt build. Także wiecie, no czekałem, widzowie, 7 osób. Osoba powinna być 32 osoby, ale ja wam to, wiecie, w montażu wytnę,
Mikołaj, chcesz takie coś?
żeby nie, o, 11 osób jest. Ma widzowie, zaraz będziemy grać.
Chcesz takie coś?
Także zobaczmy, jakie jacy są. O, tu same hop ten aby ma skina, co on ma. Ironmana hop ma, o kurwa. No i tacie ma skina, a tak to o kurwa, dziewczyna jakaś. M8 sok, o. Dobra, widzowie, 10, 9, 8. Albo fajną pelerynkę, hop. 5, 4, 3, 2. Dobra, widzowie, lecimy. Jakie mamy tematy? Kill off? Kill off, dawajcie kill off. Ja głosuję na kill off. Ja głosuję na kill off, będziemy robić kill off, widzowie. Macie głosować na kill off, widzowie. Nie głosuję na kill off. Nie na... O, dobra, kill off jest zajebiście.
Co to? Halo. Halo, kim ty jesteś? Cześć. W duo gramy? Ale widzowie, ja nie wiem, z kim ja jestem. Chyba tak, chyba gram może przypadek, ale cześć, cześć, witam cię serdecznie, Ziutek. Nie, on nie buduje. A. Bez... Co jest? Widzowie, coś mnie spowalnia, ale... Dobra, kill off. Kamień, weźmiemy sobie jakiegoś wełnę trzeba. Blok diamentu, będzie diamentowy kill off. I jakąś czarną wełnę. I szarą wełnę. No, jasne. Coś takiego, nie wiem, czy to będzie. Dobra. Nie, kopię. Kurwa, niech widzowie. A 7 minut zostało. Dobra, musimy, wiecie, taki zajebisty ten kill zbudować. Także ten... Nie, no nie rób tak. Nie, chłopie. Nie, bloki mi widzowie znikają, tak szczerze. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale mi bloki znikają. Dobra, tutaj można już zniszczyć. Tutaj zbyt też i teraz... Chłopie, no nie wiem, on nie obczaja czy co? Ze mną, bo... No debil, no. Może on ten, otoczenie buduje. Dobra, widzowie. Zostało nam 6 minut, widzowie. Damy radę, widzowie. Na spokojnie. Gorzej jak... No, co ja robię? To być kilo, a nie... Widzowie, pomyliło mi się, czekajcie, bo źle to kompletnie... O, a 6 minut zostało, ja pierdolę. No to będzie trochę... Trochę będzie lipa. Co jest? Do chuja. Lipa fest będzie. Także no, nie wiem, czy uda nam się zrobić ten kill off w te 6 minut, bo... O kurwa, to jest trudny jak na temat kill off. Bez kitu. To nie jest takie hop siup. O, dajmy sobie tak. Ja pierdzielę, widzowie. Nie wiem, o co chodzi, ale... No ciężko będzie, ciężko fest. Dobra, i teraz zróbmy sobie tak. O, że taką jakby rączkę ma. O. Nie wiem, czy będzie przypominać kill off, ale... Aha, ty debil, ty... 5 minut zostało do końca.
O, dobra, dobra, dobrze, że zrobiłeś. To niszczę. Dobra, to trzeba zniszczyć. Pomogę ci, wariacie, wariacie. Fajny ten tryb duo, tak szczerze. Dobra, to ja zrobię, wiecie, żeby to był... Sprawa, nie wiem, to będzie taki... Że ładny był, wariacie, żeby ładny był. O, i będzie diamentowy, wariacie. No, także... Pa, zrobimy diamentowy, wariacie. Nie niszcz tego! O. Aha. Taki będzie, wariacie. Co ty kurwa zrobiłeś? Taki patrz, jaki ładny będzie, wariacie. Widzisz? Kurwa, 4 minuty zostały, ja cię dupia, widzowie. No O, dzięki, wariacie. Dobrze, dobrze, wariacie, dobrze, dobrze. Dobrze robisz, dobrze robisz. Ja ci usunę. O. I mamy kill off. O. Widzowie, mamy kill off już. Jakieś góry mo.
Moment, to pomoże. Chodź,
Dobra, pomogę wam. Pomogę ci, znaczy się. Góry zbuduję. Góry zbuduję. Widzowie, góry buduję. Góry buduję. Żeby ładnie był krajobraz, żeby był, wiecie o co chodzi, mordeczki. Dobra, zostały 3 minuty. I takie góry zbuduję, że to szok, widzowie. Także normalnie to będą takie góry jak na odcinku. Jak ktoś nie widział, zapraszam. Znaczy na shorcie. Sorry, pomyliło mi się. Także jak ktoś nie widział shorta, to może zobaczyć, patrz, jakie góry zajebiste. Hop. Ty, gdzie jest ten chłop? A stwierdzi, no on sam się, sam buduj. Chyba tak stwierdził, bo nie, ten. Zostały 2 minuty, widzowie. 2 minuty do końca. Trochę ponad, ale to tak mało czasu jest, także... A ten chłop co to robi? O. Widzicie, jakie zajebiste góry? Widzicie? Kurwa. Jeszcze tutaj poprawię, żeby były bardziej takie góry, takie, wiecie, no takie bardziej zjawiskowe. Dobra, co jeszcze można tu zrobić? Coś takiego zróbmy. O. Zajebiście to wygląda. Dobra, co ty tam robisz? Pomóc ci? Kolego.
A jeszcze swoje góry dokończę. 2 minuty zostały. Także na spokojnie, widzowie, na spokojnie się wyrobimy z wszystkim. Także napiszcie, jak się podoba nasza budowla z użytkownikiem. Bardzo niech polecę. Użytkownikiem, jak się masz? Fit Offline. Także patrzcie, tak to wygląda wszystko. Patrzcie, o, widzicie, tak to wygląda nasza budowla. Także patrzcie, tak to wygląda z góry. Patrzcie, coś jakiegoś typiarza rysuje. Co to jest? A, to jakiś taki ludek. Też fajnie, tak szczerze. Także tak to wygląda, widzowie. Jeszcze raz wam ostatnio pokażę z tym ludkiem, bardzo fajnie. Tak wiecie, przez na spokojnie, żebyście wiedzieli. Patrz, tu jest moja góra, tu jest kilofik. I tu jest jakiś człowiek, który chyba zbudował, zostało 40 sekund. Już mniej niż 40 sekund, także no fajnie to wygląda. Jeszcze może trochę górę swoją się poprawię. Krajobraz te listy, że też to było fajna, ale szczerze no to nie jest mega jakoś takie brzydkie, tylko to jest mega ładne. O, czekajcie, jeszcze tutaj może te dziury, bo tak dziury z kasą to tak nie za bardzo, chociaż wiecie, no w górach też są dziury, jakby nie było. Ale trzeba jeszcze tutaj dziurę załatać. O. I dobra, i skończyliśmy, widzowie, skończyliśmy przed czasem. Także są 4, 3, 2, 1 i koniec, dobra. Teraz czekajcie. O, co oni zbudowali? O, to ma być kilof? To ma być kurwa kilof? Czekajcie, może. Dobra, mogę na Aha, na Fajne. Szczerze fajne. A czemu tu jest ten? Zajebisty też, fajne, kozak. Podoba mi się, dobre, dobre. Dobra, też fajne.
Kozak. Podoba mi się. To co to jest? To też, to jest ten. O sorry, też fajny, też mi się podoba, także to idę koks, bo naprawdę no. Kurwa, co to jest? Nie no widzowie, to dla mnie to jest brzydkie. No co to ma być? Kurwa, no jest kilof, ale no to nawet, bo jednak no było takie same, było podobne i lepsze od tego, także to tutaj jest takie. Dobra, co to jest? Co to ma być, kurwa, kilof? Nie no, kurwa, okropne. Brzydkie. Nie podoba mi się nic. O, to jest zajebiste. Fajne, kozak, kozak mi się fest podoba. Taki, wiecie, wbite, taki diamentowy jeszcze. What the fuck? Co to ma być? Nie, nawet mi się to nie podoba, tak szczerze. Mi się nie podoba. Tutaj, o, że wiecie, że diament, że diamentowy kilof, to nawet, bo jakoś ma swój urok, ale wiecie, nie aż tak, żeby. Wow, to mi się podoba, to damy nawet kozak, kozak fest. Dobra robota. No. I to jeszcze jedno będzie, czy tyle? A jeszcze chyba jedno albo dwa. Dobra, tutaj jest taki brzydki, nie no, nie podoba mi się szczerze. No jakby to jest jakieś takie, ani ten kilof nie zbita, nic. To fajne jest kozak, bo ten zrobił właśnie ten dookoła, właśnie ten krajobraz, bardzo fajnie to wygląda, widzowie. Także zostawcie suba, zostawcie lajka <laughs> za takie budowle od graczy. O kurwa, ty, to jest kilof, to jest kilof, kurwa, takie, wiecie, takie szerokie ma to ten uchwyt. Ja, no. No nie, no widzowie, no. Nie wygraliśmy, no niestety, na trzecie miejsce nie byliśmy, ale to wygrało i to moim zdaniem, no jakby ładne było, no. Dobra, widzowie. Teraz ja chcę solo, widzowie, solo, solo, bo ja klikałem duo. A chcę solo, widzowie, ja chcę teraz solo ostatni raz, ostatnie taką rundkę sobie pierdolniemy. Właśnie. I zaczekajcie, bo ten kurwa, bo ten Steve mi zasanie, klikałem, klikałem w niego, także patrzcie, już są dwa gracze, widzowie, dwóch graczy jest, no cztery graczy. Czterech graczy ze mną. Patrzcie, oni próbują robić parkura, patrzcie, kurwa, patrzcie, jak się to robi, co. Jak on to zrobił? Halo. Czekajcie, to z shiftem trzeba zrobić. I patrzcie, nie, bez shiftu. Trzeba tak mieć. Dobra, no nie, no nie udało mi się tak szczerze. Dobra, chłopaki, chłopaki, no nie umiem tego zrobić, tylko Jak ty to zrobiłeś, kurwo? Halo, no nie. Ty biały ty. Pokaż mi, jak ty to zrobiłeś. No nie zasłań mi, no. Co ty robisz? No jak ty to zrobiłeś? Ten. Zapierdol się. Nie, no, nie będę próbował, bo nie wchodzi. Dobra, mogę tu zniszczyć sobie, widzowie, rozpalamy tutaj tą mapę, nie mogę nic widzowie niszczyć niestety. Także widzowie, kurwa, zaraz gramy. <laughs> Znaczy nie wiem, czy zaraz, bo chyba mi internet wyjebało. Halo, bo tutaj nic się nie rusza, widzowie. Rozłączył mnie chyba z serwerem, mi się tak wydaje, ale a ten się rusza, patrzcie, ten się rusza. Dobra, jest 7 graczy, 7 graczy. Nie wiem, hopo wyjebało internet, hopam wyjebało internet. O kurwa, ładny ma skin. Dobra, kurwa, hopie rusz się. <laughs> Hop stoi w miejscu, pa, pa. On ma, nie wiem, jaki to jest, z jakiej bajki, ale no fajny skin też. Ile ludów wchodzi, widzowie, już mam 11 na 16, zaraz będziemy grać i tak, takie rzecz zbuduję, że to szok. Dobra, hopy, hopy, pa, machają do siebie. Siema, mordo. Elo, byku, wariacie. Dobra, 15 sekund. 10, 9. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, i głosujemy na co. Czekajcie. Co to są za lata w ogóle? O, siekiera nie. WordPad nie. No coś taki jest. Kompas. Ja głosuję na kompas. Dajcie kompas. Ja nie chcę się... Wodospad. No powiem tak. No to nie będzie jakieś ciężkie do zbudowania ten wodospad. Także weźmiemy sobie antazyt i wiadro z wodą. I to musimy wiadro z wodą wziąć. Albo po prostu weźmiemy... O kurwa, nie mogę. To weźmiemy sobie... Aha, nie mogę. A wełna, wełna, ja chcę wełnę. Jest gdzieś wełna? Albo lód sobie weźmie. O, że wiecie, to jest zamrożona ta woda, dobra. Dobra, także bierzemy... Musimy wodospad, czyli musimy zrobić coś takiego. Gdzieś takie szerokie musi to być i musimy zrobić coś takiego. A nie wiem, czy to będzie wodospad, widzowie. Ja w takie rzeczy to ja nie umiem zbytnio, <laughs> wiecie o co chodzi. 4 minuty zostało, ciul mało czasu, tak szczerze. Także wydrubimy sobie taki wodospad, widzowie. Cyk, cyk. O kurwa.
Dobra, widzowie. Uda się, uda się. Weźmiemy sobie taki wodospad po prostu. Coś takiego. Weźmiemy sobie jeszcze, żeby to, wiecie, to był taki kozak wodospad. Żeby to nie był taki, wiecie, tandetny wodospad, tylko był taki bardzo, bardzo ładny wodospad. Czyli weźmiemy sobie coś takiego. Widzowie, coś takiego. I tutaj weźmiemy sobie, żeby to był taki szeroki, wiecie, wodospad. Żeby to był, wiecie, taki wodospad Niagara, coś takiego. Nie wiem, czy mi w ogóle na to czasu wystarczy, bo z tym to będzie być różnie, bo jak chcę taki zrobić taki, wiecie, kozak wodospad, to muszę mieć dużo czasu. A zostały tylko 3 minuty, ja nie wiem, czy dam radę, no niestety. Ale dam radę, widzowie, zobaczymy, czy... Dobra, tutaj weźmiemy stack. Nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądać, chociaż wiecie, to też... Czekajcie, to było na ile? Na 3? Na 3? Na 3? O kurwa. Nie na 4, widzowie, to mi się coś pokickało. Czyli muszę tak zrobić, cyk, cyk, cyk. Dobra, widzowie, nie, no nie dam rady chyba. Tak mi się wydaje, ale... No, postaram się, widzowie, dla was to zrobić, tak? No. Ale będzie, powiem wam, ciężko ogółem. Pozostały 2 minuty, widzowie, także przez 2 minuty, no. Dobra, teraz odpalamy tryb nitro. Nitro odpalamy, rozumiecie, i zdążymy. Podejrzewam, że lodu nie postawię, jak nie zdążę, ale z 2 minuty zostały, za 2 minuty. Kurwa, sorry. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy. Lecimy z koksem. Dobra. Nie, no widzowie, chyba nie zdążymy tak szczerze, bo zanim jeszcze ja lód ten... Ja myślałem, że wiecie, nie zbudowałem tutaj. Ale zbudowałem na szczęście. Nie wiem, widzowie, czy zdążyłem tak szczerze, bo zostały 2 minuty. A wiecie, też... No tyle z tego budowania, że no została niecała minuta. Że musimy się sprężać. No tutaj nie będzie widać tego, że tutaj nie ma. No dobra, żeby to nie może to jest jakieś wybrakowane, widzowie. Dobra, widzowie, została minuta. Minuta znaczy się. Lecimy, widzowie, lecimy. Cyk, pyk, pyk, pyk. Myk. Dobra, tutaj jeszcze.
Dobra, i teraz ten wodospad, widzowie, lecimy. Z tym wodospadem. Także wejdziemy tak, co nie? O, i teraz nie wiem, widzowie, czy damy radę, bo tutaj będzie ciężko. Tak, coś takiego. I musi teraz być tak. Ajajaj. Ciężko będzie, tak szczerze. Dobra, musimy się kurwa sprężyć, widzowie, bo nie wiem, czy damy radę w ogóle. Aj. Dobra. Dam radę, dam radę, dam radę. Aj. No niestety, widzowie, nie daliśmy rady zbudować tego do końca. Ale to też nie wygląda jakoś brzydko. Ty, chłop to kurwa, jak on to w 4, ile, w 5 minut zbudował. Kozak, normalny kozak. A ten? A ten najprostszy Liopelo poszedł. Ten, no, nie wiem, brzydki, bo jakby ten dirt nie pasuje. Zobaczmy. Kur, nie, no fajne, fajne. Jak chłop to zdążył wybudować? Nie rozumiem tego. Dobra, teraz moje, moje, moje. Nie mogę ten zagłosować na siebie. Ładne jest zmiana. Czy zabrakło mi czasu jakby. Przez to. O, tutaj nie podoba mi się. Jakby ten, to nie pasuje, o ten, o ten, o. Także łuk, wa. Fajne. Kozak, bo on zrobi jakby, wiecie, że tutaj jest też rzeczka, że jest wodospad, to jest rzeczka, także tutaj fajne jest. Zajebiste też. To jest kozak, kozak, fest. Mimo że wiecie, mógł te podpory mógł jeszcze zrobić, ale jakby tutaj mamy z kamienia, tutaj też mamy jakieś otoczenie, także jest kozak, mi się podoba. Widzowie. Dobra, tutaj co mamy? A ty też, chłop, zrobi, tylko on zrobi taki tunel, to nie jest moim zdaniem taki wodospad, wodospad, także tutaj co to jest, bo nie widzę zbytnio. Nie, to jest brzydkie, widzowie, jakby mógł wodospad to lepiej zrobić, a nie zrobił krajobraz. Tutaj fajne, ładne, podoba mi się. Dajmy sobie kozak, bo to fajne jest. I zobacz, tutaj co mamy? Ty też, chłop, zrobił tylko, wiecie, rzekę i on zrobił coś takiego, ale no jakby nie pasuje o to coś, co wygrało. To fajnie, to jakby moim zdaniem uważam też, że zasługuje na to pierwsze miejsce od ta budowla.